A kiedy my stajemy się mm, oposem ratownikiem, albo kiedy ktoś się staje dla nas oposem ratownikiem? Staje się dla nas wtedy tym oposem ratownikiem, jak zaczyna nas ratować bez patrzenia na konsekwencje tego i bez patrzenia na to, że może jakby nas nie uratował, to pomógłby nam bardziej. Bo czasem my się musimy przewrócić i musimy pozwolić innym ludziom, żeby popełnili własne błędy i żeby się przewrócili. Bo inaczej nie ruszą, bo inaczej będą chcieli być oposem. I bycie oposem dla innych, czyli noszenie ludzi na plecach i mm, próbowanie się dostosować do nich, do ich poziomu nie pomaga. Bo jak matka w samolocie założy najpierw maseczkę dziecku, to zemdleje i nie pomoże temu dziecku, więc najpierw dbamy o siebie. Chodzi mi o maseczkę tlenową w razie W. Eee, I to samo jest z oposowaniem. Jak my będziemy pomagać innym, nie zważając na konsekwencje tego dla siebie, to zrobimy sobie krzywdę i wtedy im nie pomożemy. I czasem pomagając, ratując kogoś po raz setny, my stajemy się jego oposem, wchodzimy w rolę oposa zamiast w rolę Feniksa i co? I narzucamy sobie po prostu garb na plecy. Dosłownie. Hej.